Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. Halo tu Berlin, łączymy się z Państwem ze Stadionu Olimpijskiego. Przekonamy się, czy obie ekipy mają jakieś asy w rękawie na dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy na mecz. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To drugie spotkanie dla tych drużyn w fazie grupowej Euro 2024. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Tomku, właściwie każdy wie, jaka jest ich sytuacja. Jeśli chcą walczyć w fazie pucharowej Euro 2024, muszą przede wszystkim wygrać swój mecz, a później liczyć na pomoc ze strony innych ekip.
Zgrywa w pole karne. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
W ostatnim spotkaniu zdobył 4 gole, a co pokaże nam dziś? Cóż, możliwość... Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Piłka dalej w grze. Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię. Polacy grają do przodu. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Doskonała piłka za plecy obrońców.
Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Zalewski. Slisz. Okazja może być groźnie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Saber. Gregoric. Arnautowicz w posiadaniu piłki. Marko Arnautowicz! Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Jan Bednarek. Kiwior. Zieliński przyjmuje piłkę. Tylko słupek, ale akcja trwa.
Nadal przeciwnik prowadzi. Bardzo dobra próba wyrównania, ale zabrakło dosłownie odrobiny szczęścia, bo o słupkach czy poprzeczkach, o ich konsekwencjach decyduje często właśnie szczęście.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Arnautowicz ma teraz dobrą okazję. Tak to się robi, bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Czy da kibicom nadzieję? Gol! Piłka w bramce! Zmniejszają stratę i teraz na pewno spróbują wyrównać.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Mamy wznowienie ze środka boiska po bramce dla Polski. Widać, że są zmotywowani, spróbują wyrównać. Marko Arnautowicz. Piłka do Arnautowicza. Jan Bednarek kasuje niebezpieczeństwo.
Lewandowski ma teraz piłkę. Co za blok! Brawo! Polacy rozpoczną rzutem rożnym. To świetna okazja do wyrównania. Trzymajmy wszyscy kciuki. Głęboka ta centra z narożnika. No i nic z tego nie będzie. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Doskonale zablokowany teraz. Musi trafić! I tak, piłka w siatce! Mamy remis! A dopiero co mieli dwa gole straty.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Christoph Baumgartner. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Jest blisko bramki, co wykombinuje? Uwaga, szansa na prowadzenie! Robert Lewandowski. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Zieliński przyjmuje piłkę. Świetnie teraz zablokowany. Nie przechodzi piłka, znowu to blokuje.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Groźnie, trzeba wracać do obrony. No tak, wciąż są przy piłce, ale to już nie jest ten impet. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Uwaga, będą prowadzić! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą! Za chwilę wznowią z autu. Konrad Laimer. Dobrze go teraz znalazł. Laimer. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Świetne, filtrujące podanie. Będzie dobra okazja bramkowa. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Arnautowicz. Gregoric. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. Uderza na bramkę. Zablokowany ten strzał. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Frankowski. Podanie do Bednarka. Na dobieg, górą, z wyczuciem. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Polacy wywalczyli rzut rożny. Teraz to dobrze wykorzystać. Szansa na prowadzenie w meczu. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Trauner. Xaver Schlager ma piłkę. Lienhart. Piłka wędruje do Lienharta. Piłka do Baumgartnera. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek. Ta puszczona korzyść nie miała sensu. Teraz strzał! Nie najgorsze było to uderzenie z wolnego, ale brawo bramkarz. Slisz. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. I Lewandowski! Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Gregoritsch.
Drodzy Państwo, w najbliższym czasie na naszej antenie mnóstwo piłkarskich emocji. I już teraz zapraszamy na kolejny mecz. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Trenerzy jednej i drugiej drużyny mają w swoich rękawach po kilka asów, więc jak zaczną nimi sypać na lewo i prawo, to obejrzymy wspaniałe widowisko.
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja. Przejęcie piłki, koniec akcji. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. I teraz przy piłce Sabitzer. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. A my zapraszamy na kolejne spotkanie. Wiele się po nim spodziewamy. Nie jesteśmy w tych oczekiwaniach odosobnieni.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że obie drużyny powalczą o wygraną. Z pewnością je na to stać.
Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Robert Lewandowski. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Zieliński przyjmuje piłkę. Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Marcel Sabitzer. Świetny przechwyt Kiwiora. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu.
Konrad Laimer. Sabitzer. Gregoritsch. Saber. Mocne, czyste wejście. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Mateusz Wieteska. Kiwior. Zalewski. Strzela Lewandowski! Bez sensu, prosta strata. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nic z tej kontry. Świetne teraz zagranie od Lewandowskiego. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Przemysław Frankowski. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Dawid Alaba. Xaver Schlager. No i Trauner. Xaver. Co zrobi sędzia? To chyba będzie żółta kartka, a to by oznaczało, że wylatuje z boiska. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Marcel Sabitzer. Gregoritsch. No może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu? Da im teraz remis! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. A więc jest przerwa w grze, będziemy mieli zmiany. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Konrad Laimer. Xaver Schlager ma piłkę. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Kapitalnie! Wojtek Szczęsny. Świderski.
I Lewandowski. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki.
Szalony mecz. 5-3. Baumgartner. Marko Arnautowicz. Teraz Baumgartner. Dobry odbiór piłki, ale ta wyleciała na rzut rożny. Zmiana teraz w ekipie Polaków. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Piłka dalej w grze. Gol, proszę państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Marko Arnautowicz. Sabitzer. Arnautowicz. Arnautowicz w posiadaniu piłki. Piłka do Arnautowicza. Szansa na gola! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Ale tam był tłok w polu karnym. Świetnie bramkarz przy tym rogu.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozoru.
Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość. Po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.